Dzień dobry, dobry wieczór, witam Was w kolejnym odcinku i na tapecie mam pytanie, które jest trudne, w sensie pytanie o to, jak współczesny mężczyzna, który czuje się samotny, ma sobie z tą samotnością radzić. I teraz ja bym w ogóle zaczęła od tego, że mnóstwo ludzi jest samotnych, tak? To jest rzecz, z którą w ogóle nie ma nawet sensu dyskutować, dlatego że samotność po prostu zaczyna nas jako ludzi zjadać, dlatego że zachodzą tak ogromne zmiany społeczne i mam wrażenie, że to jest często taki temat pomijany, w sensie mówimy o samotności, szukamy powodów, dla których jesteśmy samotni, ale jakoś tak w tych powodach często jest tak, że ta wina, tak, za tą samotność jest przerzucona na osobę, która samotna się czuje, tak? Czyli to jest jej wina, bo ona nie chce się otworzyć na innych, ona nie wychodzi z domu, ona nie wyjeżdża, ona, nie wiem, tam nie udziela się po pracy w jakichś tam różnych rzeczach, więc to jest jej wina w ogóle, że ona jest samotna. Tymczasem rzecz wygląda nieco inaczej i to nie jest tak, że osoby, które odczuwają samotność, są temu winne, bo jest bardzo dużo osób w związkach, które również czują samotność i teraz i powiem Wam, że gdzieś nawet czytałam statystyki dotyczące tego odczuwania samotności, bodajże to była chyba co szósta osoba w związku będąca w trwałej relacji, która czuje się samotna, więc jakby źle wybrała, no też można by tak powiedzieć, w ogóle kocham to komentowanie takie wsteczne. <laughs> Gdyby kiedyś zrobiła inaczej, to by teraz się inaczej miała. To nie jest wina tych osób, tylko to jest wina, to jest następstwo pewnych zdarzeń, które zachodzą w społeczeństwie, tego, że ludzie mniej ćwiczą swoje kompetencje społeczne. Będę miała towarzyszkę, jak będę mówić, trudno się, trudno się mówi. Mniej ćwiczą swoje kompetencje społeczne, mniej mają szans w ogóle na to, żeby się trenować w relacjach z innymi ludźmi. Ja w ogóle uwielbiam na przykład taką postawę kobiet, które mówią, ale co za problem, no niech podejdzie, niech się przedstawi, niech się przywita, tylko wiecie, to jest wszystko fajne w teorii, jak sobie wyobrazimy, że po prostu idziemy, czy siedzimy sobie w kawiarni, pijemy sobie wodę, kawę czy cokolwiek innego i podchodzi do nas dżentelmen, który oczywiście wpada nam w oko i po prostu prowadzimy sobie wartką konwersację. No tylko tak, po pierwsze, ta wartka konwersacja właśnie wymaga tego, żeby mieć wyćwiczone te kompetencje społeczne, a drugie wymaga pewnej otwartości po drugiej stronie. I ja często jestem ciekawa, Ile z kobiet mających takie oczekiwania, że ale przecież wystarczy podejść, wystarczy zaczepić, wystarczy coś tam, byłoby faktycznie otwartych na to, żeby w ten sposób nawiązać znajomość. Jak tu siedzę? Uważam, że niewiele, dlatego że są to sytuacje, które są dość nietypowe i w narracji, która cały czas ostrzega przed ryzykiem, na to uważaj, na tamto uważaj, to są czerwone flagi, to jest nienormalne zachowanie, po tym poznasz desperata, bla, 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 powoduje, że po prostu nie potrafimy naturalnie reagować na coś takiego, plus nie są to zachowania, z którymi spotykamy się na co dzień. Więc mamy tą izolację, mamy mniej takich sytuacji społecznych, w których po prostu możemy poznawać ludzi. To jest następstwo też wieku, tak? Że dzisiaj jednak część znajomych ma poukładane życie. No i teraz jak sobie z tym poradzić? Jednym ze sposobów na poradzenie sobie z samotnością może być dołączenie do mojego biura randkowego. To miejsce, w którym poznasz singielki interesujące i atrakcyjne, zapewniam, bo wiem, jakie kobiety są w biurze randkowym, które są chętne umówić się na randkę. Wystarczy, że wejdziesz na stronę biurorandkowe.pl. W niektórych miastach, przyznaję bez bicia, nawet brakuje panów. Więc jeżeli wejdziesz, zapiszesz się na listę oczekujących do biura, otrzymasz kwestionariusz i rozpoczniemy proces poszukiwania dla Ciebie dopasowania osoby, która będzie spełniała Twoje kryteria, Twoje oczekiwania i będzie wpisywała się w Twoje preferencje, która będzie chciała, tak jak Ty, umówić się na randkę. Myślę, że to jest świetny sposób na radzenie sobie z poczuciem osamotnienia, więc mam nadzieję, że do zobaczenia w biurze randkowym. Ja myślę, że pierwszą taką najważniejszą rzeczą jest zrozumienie, że samotność nie jest Twoją winą, jest następstwem pewnych zdarzeń, które zachodzą globalnie, społecznie. To nie dotyczy to tylko Polski, nie dotyczy to tylko Europy, tylko dotyczy to całego świata i w ogóle cywilizowanych społeczeństw. To też myślę, że wielu osobom pomaga, kiedy mają świadomość, że to nie dotyczy tylko ich. Że ta bańka, którą też często się ogląda, to czym się karmi, tak? Kiedy porównujemy się do innych, kiedy oglądamy życie innych, które nie wiemy tak do końca, jak wygląda naprawdę, jest taką pożywką dla mózgu, która działa bardzo na naszą niekorzyść. Dlaczego? Dlatego, że człowiek nabiera takiego przekonania, że cały świat ma się dobrze, tylko ja mam się źle, tak? Tylko ze mną jest źle. Niestety, przyczyniają się też do tego właśnie cała pop-psychologia, która obecnie ma miejsce, czy to na tych najbardziej znanych platformach społecznościowych, gdzie po prostu znawcy od wszystkiego i od niczego karmią kolejne rzesze ludzi informacjami o tym, na co trzeba uważać, na co kogo zdiagnozować i Co powoduje, że kobiety są w ogóle takie pełne obaw względem randek i z jednej strony, o ile zawsze jestem taka, tak, jak najbardziej trzeba dbać o swoje bezpieczeństwo, o tyle już w sytuacji, kiedy po prostu wszystko zaczyna być czerwoną flagą i wszystko zaczyna być jakimś znakiem ostrzegawczym i sygnałem i na wszystko trzeba uważać i każdego można zdiagnozować na podstawie jakichś takich wniosków z ucha i oka, żeby nie powiedzieć z dupy. Bo to są często takie ogólniki, że po prostu ręce opadają, czyli na przykład jeśli ktoś jest bardziej skoncentrowany w rozmowie na sobie niż na tobie, to znaczy, że ma narcystyczne zaburzenie osobowości. No wiecie, a może po prostu się stresuje, no bo nie, jakby to po prostu tak reaguje na stres, że dużo mówi, tak? Tak też może się zdarzyć. No i te diagnozy wszystkie, które mają miejsce i właśnie to takie powodują, że w szczególności młode kobiety, czyli kobiety z pokolenia Z, no to już dwudziestoparoletnie, które po prostu panicznie boją się w ogóle ryzykować zawieraniem znajomości i tak bardzo się asekurują, a jednocześnie mają pretensje do tego, że są same. No i znowu są mężczyźni, którzy są przekonani, że ta ich samotność wynika z tego, że te kobiety są takie złe, bo one nie potrafią docenić tego, kim oni są. Nie, wy po prostu najczęściej nie macie możliwości, żeby w ogóle się poznać, albo poznajecie się w miejscach, które siłą rzeczy kreują po prostu patologiczne postawy, jak na przykład aplikacje randkowe, gdzie jesteście dla siebie towarem, bo oglądacie siebie tylko i w 3 sekundy podejmujecie decyzję, czy sobie pasujecie, czy nie pasujecie. Na ten problem zdecydowanie należy patrzeć szerzej i teraz pojawia się pytanie, jak sobie z tą samotnością radzić? Po pierwsze ją oswajać właśnie w taki sposób, żeby mieć świadomość, skąd ona się bierze. Po drugie, szukać środków zaradczych i teraz też sobie odpowiedzieć na pytanie, czy ona mi przeszkadza, bo ona jest dla mnie jakaś trudna i taka nieznośna, czy mnie to przeszkadza, bo ja mam na przykład 30, 30 parę lat, nie mam żony, nie mam dzieci, w sumie wszyscy twierdzą, że powinienem mieć, ale ja w sumie nie chcę, tak? I w sumie to jakby ja dopiero czuję się samotny w momencie, kiedy ktoś mi na to zwraca uwagę. No to nie jest powód do tego, żeby brać się jakoś za to i specjalnie próbować tutaj przeciwdziałać, bo to tobie ma być dobrze i dzisiaj też ludzie na różnych etapach życia wchodzą sobie w różne role społeczne, ale żeby też sobie odpowiedzieć na pytanie, czy to aby na pewno nie jest kwestia jakiejś wygody, ale też twojego wyboru i to już nie, jakby nie łączymy tego z winą, tylko z wyborem, tak? Bo wina jest wtedy, kiedy my umyślnie działamy na niekorzyść, to mamy poczucie winy, natomiast w tej sytuacji ja podejmuję decyzję, że na przykład nie chce mi się pewnych rzeczy robić, czyli pomimo tego poczucia samotności, na przykład nie chce mi się brać udziału w jakichś aktywnościach, nie chce mi się wychodzić do znajomych, którzy na przykład proponują mi jakieś spotkanie z jakąś tam dziewczyną. Nie chce mi się tego robić. No więc jeżeli nie chce mi się tego robić, to mój wybór jest taki, że ja sobie zostaję w tym swoim poczuciu osamotnienia, ale rezygnuję z możliwości poznania kogoś innego. A jeżeli to jest tak, że ja się wycofuję, bo się obawiam, tak, tego, że w sumie to nic się nie poprawi, że w sumie to i tak będzie do bani, że w sumie to, nie wiem, pewnie i tak nic dobrego z tego nie wyjdzie, no to to już jest unikające i tutaj warto się zastanowić, jak sobie przerobić w głowie to, że dopóki nie spróbujesz, to się po prostu nie dowiesz, a nawet jeżeli się raz spróbowało i się dowiedziało, że coś jest niefajnego, to nie czyni to reguły, tak? Jakby to nie powoduje, że nagle to staje się regułą. I teraz tak jak w przypadku i kobiet, i mężczyzn, każdy musi sobie szukać swojego sposobu na to poczucie osamotnienia. Oprócz utrzymywania kontaktów z innymi ludźmi i ćwiczenia się w kontaktach z innymi ludźmi, słuchajcie, bo nie ma nic gorszego niż wycofywanie się, nie ma nic gorszego niż przyklejenie sobie takiej etykietki właśnie takiej osoby samotnej, odtrąconej, dla której już nie ma szansy, tak? Bo wtedy jest się jak taka ranna antylopa, jakby ludzie to czują. I przesiąka się taką frustracją, jakimś takim marazmem, nie daje się sobie szansy, ale to też jest, to już jest taki autosabotaż. Jak najbardziej kwestia wchodzenia w te inicjatywy, nawet jeżeli wymaga to przekroczenia jakichś swoich granic, czyli nawet jeżeli mieszkasz w małej miejscowości, ale chcesz poznać nowych ludzi, to może warto tak zapisać się na jakiś wyjazd, gdzie ludzie, nie wiem, grają w tenisa, jeżdżą na nartach, podejmują jakiekolwiek inne aktywności, nie wiem, jakieś akademie bezpiecznej jazdy i tym podobne. Jest bardzo dużo inicjatyw, gdzie można poznawać inne osoby i ja myślę, że tutaj mężczyźni często skupiają się wokół jakiegoś takiego robienia rzeczy razem. Kobiety bardziej mają taką tendencję do bycia razem, tak? Do po prostu spędzania razem czasu, rozmawiania, tworzenia jakichś takich kobiecych kręgów. Ale to też koncentracja na rozwoju po to, żeby w momencie, kiedy trafi się już ta znajomość, która będzie, to i to nie są, słuchajcie, żeby nie było też, to nie są moje przemyślenia Basi, jak ja bym sobie wyobrażała męski świat, tylko to są informacje, które zbieram, bo czytam w ogóle o samotności wśród mężczyzn i o tym, jak w ogóle mężczyźni radzą sobie z samotnością. Radzą sobie właśnie przez rozwój, czyli bardzo często to jest koncentracja właśnie na, nie wiem, na pracy nad ciałem, na rozwoju zawodowym, na rozwoju osobistym, na jakimś wąskim, na jakiejś pasji, na jakimś hobby, na czymkolwiek, bo to pozwala im czuć sens i to jest bardzo ważne, tak? I w tym nie ma absolutnie nic złego. Z jednoczesnym otwarciem się na to, żeby faktycznie na tą partnerkę zrobić miejsce w swoim życiu i to miejsce mieć, tak, żeby i też stworzyć okazję do tego, żeby ją poznawać, bo wtedy faktycznie też to ta wasza wartość na rynku matrymonialnym, jakkolwiek źle to nie brzmi, po prostu rośnie. I dokładnie do tego samego zachęciłabym kobiety, żeby pracować nad sobą, ale nie w pocie czoła, tylko robić rzeczy, które sprawiają mi przyjemność, które nadają mojemu życiu sens, bo koncentrowanie się na takim przekonaniu, że to związek jest tym, co mi daje sens, jest bardzo ograniczające, dlatego że w takim razie, jeżeli tego związku nie ma, Albo jeżeli ja go utracę, to znaczy, że co? Że moje życie nagle będzie traciło sens? No nie. Ten sens musi być gdzieś też poza związkiem. Ten związek ma mi dawać ważne rzeczy, ale ja muszę też szukać siebie poza nim. Więc widzicie, że tu nie ma takiego uniwersalnego lekarstwa, ale jest kwestia pewnego nastawienia, które my mamy w głowie w ogóle jako ludzie, bez względu na płeć, do tego, jak będziemy podchodzić do tej samotności i przede wszystkim świadomości tego, że jest to plaga i epidemia w dzisiejszych czasach i naprawdę bardzo trudno wielu osobom sobie z tym poradzić. Trzymam za Was kciuki, żebyście jak najbardziej dzielnie z tym takim przytłaczającym, myślę, uczuciem sobie radzili, bo też doskonale, jak każdy, myślę, dorosły człowiek miałam okazję poczuć, czym jest osamotnienie i doskonale sobie zdaję sprawę z tego, jak może być to nieprzyjemne. Mam nadzieję, że chociaż trochę Wam pomogłam w dzisiejszym filmiku i do zobaczenia w kolejnym. I jeszcze zanim skończę, to przypomnę, że jeżeli chcecie umówić się z kimś na randkę, jeżeli mielibyście ochotę poznać drugą osobę, to koniecznie zajrzyjcie na stronę Biura Randkowego, bo jest tam mnóstwo kobiet, słuchajcie, które pochodzą z mojej społeczności, którą zbudowałam w internecie. Kobiet, które są interesujące i są atrakcyjne, wiem, bo na bieżąco przeglądam wszystkie profile osób, które w biurze się znajdują. W niektórych miejscowościach naprawdę wciąż brakuje panów, więc macie naprawdę ogromne szanse, żeby bardzo szybko móc umówić się na randkę. Jeżeli macie ochotę spędzić wieczór inaczej, to zachęcam biurorandkowe.pl. Mam nadzieję, że do zobaczenia.